Batalion baczność! Batalion spocznij! Patrz! Czołem żołnierze! Batalion baczność! Batalion spocznij! Marsz! Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej. Marsz!
Batalion baczność! Batalion spocznij!
13 lipiec 1999 rok.
Batalion spocznij!
Na podstawie artykułu 3 ustęp 1 ustawy z dnia 14 grudnia 1995 roku o ustanowieniu medalu Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny, Dziennik Ustaw z 1996 roku nr 32 pozycja 140, za długoletnią wzorową służbę lub pracę w Wojsku Polskim z okazji Święta Wojska Polskiego niżej wymienionym nadaję. Srebrny medal Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny major Jakimowicz Tadeusz, syn Aleksandra. Brązowy medal Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny pani Oszajca Dorota, córka Władysława. Starszy chorąży Widuliński Leopold, syn Waldemara. Porucznik Zdun Jarosław, syn Henryka.
Batalion baczność!
Decyzję podpisał minister obrony narodowej Janusz Onyszkiewicz. Wyciąg z decyzji ministra obrony narodowej nr 234 z dnia 12 lipca 1999 roku.
Batalion spocznij!
Na podstawie artykułu 2 ustęp 5 ustawy z dnia 21 kwietnia 1966 roku, Dziennik Ustaw nr 14 pozycja 85, w uznaniu zasług położonych w dziedzinie rozwoju i umacniania obronności Rzeczpospolitej Polskiej niżej wymienionym nadaję. Złoty medal za zasługi dla obronności kraju. Pani Kałdun Marianna, córka Mikołaja. Pani Przybyszewska Mirosława, córka Teofila. Srebrny medal za zasługi dla obronności kraju. Starszy chorąży sztabowy Lewandowski Arkadiusz, syn Arkadiusza. Starszy chorąży Łęczycki Zbigniew, syn Feliksa. Pan Nowicki Mieczysław, syn Jana. Brązowy medal za zasługi dla obronności kraju. Porucznik Kucharek Adam, syn Wiesława. Młodszy chorąży sztabowy Osiński Andrzej, syn Czesława.
Batalion baczność!
Decyzję podpisał minister obrony narodowej Janusz Onyszkiewicz. Wyciąg z decyzji nr 257 ministra obrony narodowej z dnia 20 lipca 1999 roku.
Batalion spocznij!
Na podstawie artykułu 76 ust. 2 i 5 ustawy z dnia 21 syn Jana, porucznik Siemaszko Robert, syn Władysława. W korpusie osobowym medycznym porucznik Olejnik Michał, syn Tadeusza. Na stopień porucznika w korpusie osobowym łączności podporucznik Dziurdzia Krzysztof, syn Jerzego, podporucznik Kośka Adam, syn Józefa.
Batalion baczność!
Decyzję podpisał minister obrony narodowej Janusz Onyszkiewicz. Wyciąg z rozkazu personalnego nr PF-29 dowódcy Wojsk Lądowych z dnia 30 lipca 1999 roku.
Batalion spocznij!
Na podstawie artykułu 76 ustęp 2 i 3 ustawy z dnia 21 listopada 1967 roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczpospolitej Polskiej, Dziennik Ustaw z 1992 roku nr Sztabowego w Korpusie Osobowym Łączności, starszy chorąży Kos Stanisław, syn Eligiusza. W Korpusie Osobowym Logistyki starszy chorąży Moskwa Krzysztof, syn Józefa. Na stopień starszego chorążego w Korpusie Osobowym Łączności chorąży Nagórski Adam, syn Mariana. Na stopień chorążego w Korpusie Osobowym Ogólnowojskowym młodszy chorąży Stefanowski Dariusz, syn Adama. W Korpusie Osobowym Łączności młodszy chorąży Iwaniak Arkadiusz, syn Zdzisława. Młodszy chorąży Jarząb Tomasz, syn Jana. Młodszy chorąży Klawiński Tomasz, syn Adama. Młodszy chorąży Kosek Andrzej, syn Stanisława. Młodszy chorąży Nowacki Marek, syn Andrzeja. Młodszy chorąży Walusiak Tomasz, syn Henryka. W Korpusie Osobowym Logistyki młodszy chorąży Dyśko Sławomir, syn Ignacego. Młodszy chorąży Strutkowski Jacek, syn Zdzisława.
Batalion baczność!
Rozkaz podpisał dowódca Wojsk Lądowych generał broni Zbigniew Zalewski. Wyciąg z rozkazu personalnego nr PF-30 dowódcy Wojsk Lądowych z dnia 30 lipca 1999 roku.
Batalion spocznij!
Na podstawie artykułu 76 ust. 2 i 3 ustawy z dnia 21 listopada 1967 roku o powszechnym obowiązku obrony Rzeczpospolitej Polskiej, Dziennik Ustaw z 1992 roku nr 4 pozycja 16 z późniejszymi zmianami, W związku z artykułem 29 ustawy z dnia 30 czerwca 1970 roku o służbie wojskowej żołnierzy zawodowych, Dziennik Ustaw z 1997 roku nr 10, pozycja 55 z późniejszymi zmianami, niżej wymienionych podoficerów z dniem 15 sierpnia 1999 roku mianuję na stopień sierżanta sztabowego w Korpusie Osobowym Łączności starszy sierżant Boczek Zbigniew, syn Tomasza, starszy sierżant Karasiewicz Krzysztof, syn Juliana, w Korpusie Osobowym Administracji starszy sierżant Kocieł Dariusz, syn Jana, na stopień starszego sierżanta w Korpusie Osobowym Łączności sierżant Kowalski Janusz, syn Andrzeja, w Korpusie Osobowym Logistyki sierżant Kędziarski Wojciech, syn Bogdana, sierżant Lewandowski Tomasz, syn Grzegorza, sierżant Markowicz Ireneusz, syn Tadeusza.
Batalion, baczność!
Rozkaz podpisał dowódca Wojsk Lądowych generał broni Zbigniew Zalewski. Wyciąg z rozkazu dziennego dowódcy JW 3031 nr PF 154 z dnia 11 sierpień 1999 roku.
Batalion, spocznij!
15 sierpnia 1920 roku to nie tylko wspomnienie wydarzeń sprzed kilkudziesięciu lat, to także dzień dzisiejszy. Dzień, który dla nas żołnierzy już po raz ósmy obchodzony jest jako Święto Wojska Polskiego. Bitwa Warszawska stanowi jedno z największych wydarzeń tysiącletniej historii państwa polskiego. Dalsze zmagania narodu polskiego w utworzeniu suwerenności państwa tworzyły kolejne karty historii. A niżej wymienionych na podstawie paragrafu 4 ustęp 2 podpunkt 2, paragraf 5 ustęp 2, paragraf 9, paragraf 10 ustęp 3 i 4 rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia 30 lipca 1992 roku w sprawie zasad, warunków i trybu mianowania na stopnie wojskowe, Dziennik Ustaw z 1992 roku nr 59, pozycja 300, rozdział 2, z dniem 15 sierpnia 1999 roku mianuję na stopień plutonowego starszy kapral nadterminowy Mirosław Biskupski, syn Józefa. Na stopień kaprala starszy szeregowy nadterminowy Michał Majcher, syn Adama. Na stopień starszego szeregowego szeregowy Sławomir Bieni, syn Józefa. Szeregowy Krystian Sęk, syn Janusza. Szeregowy Radosław Górnik, syn Andrzeja. Szeregowy Andrzej Śliwiński, syn Leona. Szeregowy Piotr Zawisza, syn Jana. Szeregowy Krzysztof Krajewski, syn Stanisława. Szeregowy Paweł Chojnacki, syn Ireneusza. Szeregowy Tomasz Drzewiecki, syn Edwarda. Szeregowy Marek Łysoniewski, syn Ryszarda.
Szeregowy Ryszard Koterwa, syn Zdzisława. Szeregowy Tomasz Wawszczyk, syn Wincentego. Szeregowy Arkadiusz Filipczak, syn Józefa. Szeregowy Marek Sadowski, syn Andrzeja. Szeregowy Rafał Cichosz, syn Jana. Szeregowy Mariusz Ostrzewa, syn Andrzeja. Szeregowy Radosław Werczyński, syn Andrzeja. Szeregowy Jarosław Melon, syn Ryszarda. Szeregowy Krzysztof Wąsik, syn Henryka. Szeregowy Grzegorz Rzekęć, syn Mirosława. Szeregowy Albert Gonta, syn Waldemara. Szeregowy Mariusz Różalski, syn Grzegorza. Szeregowy Piotr Oknik, syn Dariusza. Szeregowy Dariusz Macias, syn Henryka. Szeregowy Sebastian Mikina, syn Ryszarda. Wyróżniam trzydniowym urlopem krótkoterminowym. Major Tadeusz Gągorowski, starszy chorąży sztabowy Bogdan Głowacz, chorąży sztabowy Jan Więcek, starszy chorąży Jacek Sadowski, starszy chorąży Sławomir Chmurski, młodszy chorąży Janusz Butan, sierżant Leszek Kocemba, starszy sierżant Bogdan Marczak, starszy sierżant Tomasz Matyjek, starszy sierżant Mariusz Świderek, plutonowy Jarosław Murgrabia, plutonowy Piotr Maczkowski, plutonowy Zbigniew Kobierecki, starszy sierżant Mirosław Bartosik, sierżant Leszek Wasilewski, pani Ewa Wiśniewska, pani Bożena Sas, pani Janina Jankowska, pani Janina Szkupińska, pan Krzysztof Klimiuk, pani Bożena Frączkowska, pani Helena Dawidziuk, pani Dorota Białkowska.
Spocznij! Batalion, baczność! Oznaczeni oraz mianowani na kolejny stopień do dowódcy wystąp. Batalion, spocznij!
No te szpilki to są okropne. Dobre kochane.
W tak uroczystym dla nas dniu Święta Wojska Polskiego w imieniu własnym oraz wszystkich wyróżnionych chciałem podziękować dowódcy, kadrze dowódczej za codzienny trud, żołnierzom za wytrwałość w spełnianiu ich żołnierskiego obowiązku, pracownikom cywilnym za rzetelność i sumienność w wykonywaniu zadań szkoleniowych i logistycznych. Jeszcze raz bardzo dziękuję i życzę owocnej współpracy. Dziękuję.
Odznaczeni oraz mianowani do szyku stop!
Szanowni Państwo żołnierze, wielkie wydarzenia historyczne decydują często o losach państw i społeczeństw. Zmieniają one bieg dziejów. Pamięć pokoleń buduje narodową tradycję, a historia uczy nas wszystkich odpowiedzialności za wspólny byt. Dziś spotykamy się na uroczystym apelu w przededniu rocznicy Bitwy Warszawskiej, kierując nasze myśli ku tym dramatycznym wydarzeniom z roku 1920.
Odrodzone państwo polskie stanęło wówczas przed śmiertelnym zagrożeniem i tylko dzięki odwadze i poświęceniu żołnierza rozstrzygająca o naszej niepodległości bitwa zakończyła się zwycięstwem oręża polskiego. To dlatego właśnie ten dzień, 15 sierpnia, przypominający o tym zwycięstwie, obchodzimy jako święto Wojska Polskiego, jako nasze święto. W powszechnym odczuciu polski mundur wojskowy jest symbolem służby wartościom najcenniejszym. Oznacza on służbę, w której wojsko pozostaje niezmiennie reprezentantem majestatu polskiej państwowości. I jeżeli dziś możemy uczestniczyć w uroczystym wręczeniu aktów nominacyjnych, wręczeniu odznaczeń, w okolicznościowych rozkazach usłyszeć słowa podziękowania za codzienny trud, za ofiarność w służbie i pracy, to znaczy również, że i my mamy swój wkład w kształtowanie tego właśnie wizerunku wojska w oczach społeczeństwa. Z okazji Święta Wojska Polskiego składam serdeczne gratulacje wszystkim odznaczonym, mianowanym, wyróżnionym. Dziękuję wszystkim żołnierzom batalionu za rzetelność i sumienność w służbie, za ciągłą dyspozycyjność i gotowość do wykonywania stawianych przed nami zadań. Dziękuję pracownikom cywilnym wojska za rzetelne i sumienne wykonywanie obowiązków, za stwarzanie nam właściwych warunków do realizacji stawianych zadań. Serdeczne słowa podziękowania oraz życzenia szybkiego powrotu do zdrowia kieruję do tych wszystkich, którzy z przyczyn zdrowotnych nie mogą być tu razem z nami. Życzę kadrze zawodowej, żołnierzom służby nadterminowej, zasadniczej, pracownikom cywilnym oraz rodzinom dużo, dużo zdrowia, a także wszelkiej pomyślności w pracy zawodowej i życiu osobistym. Do życzeń dołączam również serdeczne życzenia od naszych przełożonych, dowódcy wojsk lądowych, zastępcy dowódcy wojsk lądowych, szefa sztabu, pana generała Chyły oraz naszego bezpośredniego przełożonego szefa wojsk łączności informatyki Dowództwa Wojsk Lądowych, pana pułkownika Edmunda Smagulskiego. Dziękuję.
Batalion baczność! Batalion do defilady. Ugrupowanie marszowe, kierunek w prawo, maszerować batalion, spocznij!
Kompania! Stój! Pocznij! Kompania! Stój! Na prawo! Patrz!
Kompania! Baczność! Czwórki w prawo! Wrzut!
Batalion, baczność! Panie majorze, batalion po uroczystym apelu.
Dziękuję. Jeszcze dwa zdania, Szanowni Państwo. W związku z tym, że w dniu jutrzejszym wyjeżdżam do Warszawy na obchody Święta Wojska Polskiego, z tego też względu apel zrobiliśmy w dniu dzisiejszym. Ale niestety dzień dzisiejszy jest dniem normalnym, roboczym. Natomiast jeżeli chodzi o dzień jutrzejszy, pracę zakończamy o godzinie 14. Nie dotyczy to systemu służb.